Dzień dobry, moi drodzy. Z tej strony Rezmery, moi drodzy. Emilcia już wróciła, moja asystentka wróciła z urlopu. I dzisiaj żeśmy sobie postanowili, że zrobimy sobie naleśniki nad wodą. Mam nadzieję, że się nagrywa. Teraz już nie mam nad tym żadnej kontroli, bo nie wiem, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Patelnię, moi drodzy, wzięliśmy z domu elegancko. Nie, rybko? Emilcia sobie zażyczyła naleśniki dzisiaj. Jednego już w domku zjadła, ale coś jej nie smakował, bo zażyczyła sobie z czarnym bzem, a później stwierdziła, że jej nie smakuje. Długo nie jadła i jej nie smakuje. I tak jakoś dziwnie. Może dlatego, że ostatnio dawała mi ze śmietaną. O, moi drodzy, zobaczcie. Wszystko jest. Tu jest taka parasolka nawet. Bo za chwilę będzie padać. A tak naprawdę to jest na surfi. Przyczepia się podobno na surfi i można tak uchronić aparat przed zamoknięciem. Dobrze, moi drodzy, ja sobie tutaj żartuję troszkę. Dzisiaj żeśmy w domu zrobili sobie ciasto naleśnikowe i się okazało, wszystkie składniki mieliśmy oprócz jajek.
Ciasto.
Trzeba było iść do sąsiadki i ładnie się uśmiechnąć, <laughs> bo inaczej byśmy nie mieli jajek, moi drodzy. Ale Wiesia była na tyle miła, że nam użyczyła dwa jajka i zaraz będą naleśniczki, moi drodzy. Patelnię naleśnikową wzięliśmy z domu, bo Emilcia jest na pewno głodna. Siatka standardowo.
No trochę sucho.
Mamy tutaj jeszcze czarny bez, ale chyba nawet nie będę go od tego. Bo Emilcia sobie zażyczyła z nutellą, także będą jej.
Nutella.
Weźmiemy sobie tutaj jeszcze wody.
Koniec.
Proszę napić, rybko. Moi drodzy, a my dzisiaj z przygodami tutaj przyjechaliśmy. Pojechaliśmy przed 11, krótko przed 11 na lotnisko. Się okazało, że musieliśmy czekać.
Dziękuję.
Musieliśmy czekać Na kolejkę do 14:19.
O. No.
<laughs> 2 godziny tam czekaliśmy ponad.
To powiedziałem.
Troszeczkę żeśmy sobie ponagrywali z peronu samoloty, ale żałujemy, że nie poszliśmy troszeczkę kawałek dalej za portem na tą wioskę i nie nagrywaliśmy z takiego miejsca, gdzie byłoby lepiej widać. Od razu jakoś tak gdzieś na jakiejś łące byśmy byli za ogrodzeniem i by były lepsze, by te filmiki wyszły, ale powiem szczerze, nie chciało mi się tego plecaka dźwigać, bo nie byłem pewien dokładnie, ile tam muszę iść, jak tam mam dojść. Przecież wszystko było niby widać z daleka, ale nie byłem pewien, czy tam można wszędzie wejść. No i tak wyszło, że, moi drodzy, siedzieliśmy ponad 2 godziny na tym, na peronie. <laughs> No ale nie po to wychodziliśmy z domu, żeby się... Proszę, jeszcze tutaj masz szmateczkę. Trzymaj. Nie po to wychodziliśmy z domu, żeby się cofać, dlatego wyszło jak wyszło. Wyszło jak zwykle.
Tak. To pysznie będzie.
Moi drodzy, naleśniki, jeżeli chodzi o skład, muszę powiedzieć, na oko. Na oko robiłem. Dałem oliwę, mąkę, troszeczkę szczyptę soli, jajo, tak, jajo oczywiście, no bo jakby bez jaja,
Jajko.
mąkę, mleko i w słoiczku właśnie zrobiłem. Zrobiłem w słoiku i powiem szczerze, że teraz chyba będę zawsze robił tak w słoiku. Coś mi się wydaje, że robię takie troszeczkę za grube, grubasy robię, ale dobra. Trzeba to wszystko wysmażyć, bo Emilcia na pewno jest bardzo głodna. Moi drodzy, Emilcia wczoraj wróciła z Bieszczad. Mam nadzieję, że się nagrywa, bo będę zły, jak się nie nagra. <laughs> Emilcia wróciła z Bieszczad wczoraj, była na urlopie i nie za bardzo chciała, oczywiście jak zwykle, jak to ona ma w zwyczaju, nie za bardzo chciała wychodzić z domu, ale przyobiecała mi, że będzie teraz ze mną wychodzić. Jeszcze jutro najprawdopodobniej pojedziemy na święto truskawki do Chmielna. To też taka wyprawa będzie całodniowa, moi drodzy. Nie za bardzo mi się chce, powiem szczerze. Wolałbym tutaj przyjechać. Tylko chyba nie będzie za bardzo pogody, mi się wydaje, nad wodę jutro. Jutro ma być cały dzień za chmurą, dlatego dzisiaj jeszcze się jakoś wyłoniliśmy z domu, bo się bałem, że będzie niedziela kiepska, ale tak z tego, co pokazują, że będzie kiepska. Moi drodzy, teraz przed chwilą, jak żeśmy tu płynęli, to byłem troszeczkę zły, bo Płynąłem tutaj do takiego pierwszego, takiego w miarę względnego miejsca, gdzie można te naleśniki sobie... Proszę kochanie, jedz. No jedz, jedz. Gdzie można te naleśniki sobie tutaj usmażyć, to powiem szczerze, że jakieś 20 minut machałem. I to pod falę, bo fala straszna była. Teraz się uspokoiło, widzę. Teraz się uspokoiło, ale mam nadzieję, że będzie ten wiaterek za chwilę znowu, bo jak będziemy wracać tam do przystani, to wtedy akurat, żebym się załapał na ten. Żebym się załapał na tą falę, że będzie właśnie mnie wyjątkowo, że będzie mnie znosiło. Gdzie jest talerzyk drugi? Oj, ała, ała. <laughs> Proszę. Emilcia spragniona tych naleśników, bo była w Bieszczadach. Nie wiem, czy tam jeść nie dawali. Dawali jeść? Co? <laughs> A moi drodzy, a te Bieszczady, jeżeli chodzi o Bieszczady, no tam pojechali oczywiście, bo tam był taki obóz, ale nie do końca są zadowoleni, bo żeby pojechać do miasteczka, czy tam do jakiejś wioski, tam do sklepu, to trzeba było dziadka Maksika tam prosić, żeby pojechał. Mieli takie tam wyprawy, gdzie mieliście do tego Sanoka, tak? Jak się nazywa? Ta tama tam. Solina. Jeszcze mieli na Węgry jechać, ale się okazało, że z tymi Węgrami to też tak nie do końca tam nie byli pewni, czy to wypali, bo tam nie mogli dozbierać tych ludzi i w końcu summa summarum nie pojechali na te Węgry. Wczoraj jeszcze było ognisko, to na ognisko się nie załapali na tą zieloną noc, bo wyjechali dzień wcześniej, bo już dziewczyny tam, żona się troszeczkę się rozchorowała delikatnie i takie sprawy żołądkowe i to wszystko tak właśnie wyszło trochę dziwnie, no ale były, no chciały pojechać, miały tam zaplanowane. Ja oczywiście nie jechałem, to mówiłem, dlaczego nie jechałem. No, nie jechałem po prostu ze względu na kryzys i powiedziałem sobie, że właśnie o, w taki sposób będziemy z Emilcią teraz sobie spędzać wolny czas i nam to odpowiada. Nam to odpowiada. Emilcia też za bardzo nie chce już jeździć. Ona jeździła, już najeździła się, moi drodzy. Ona ze mną już była chyba w ciągu jej całego dzieciństwa. To ja byłem z nią 11 razy w Zakopanem, moi drodzy. Głównie można powiedzieć, że tylko tam jeździliśmy. Ale 11 razy ze mną była.
Przepraszam.
I ona już się najeździła i powiem szczerze, że ja też się najeździłem. W 14 krajach byłem, trochę już się też najeździłem.
Coraz ciężej, moi drodzy, teraz te pieniążki, powiem szczerze, zarobić. Bo człowiek już nie ma tyle sił, co miał, jak miał 25, tak? Tylko, albo jak wyszedł z wojska, miał 19. No wiadomo, że nie ma tyle sił. Nie ma już tyle sił. Tak to jest, moi drodzy. Moi drodzy, tutaj jest słoik, ale ja nie będę go ze sobą brał. Ja go wyrzucę. Jak dopłyniemy do brzegu. Co jeszcze powiemy? Aha. Dobra, moi drodzy, ja tutaj już to wyłączę. Bo już nie ma takiej potrzeby.
To było dobre.
O, i zobaczcie. Gaz wyciągnięty, jest całkiem bezpiecznie, tak? Elegancko. Moi drodzy, co chciałem jeszcze powiedzieć. Dzisiaj żona zamówiła przez internet taką kuchenkę z takim kartuszem gazowym, gdzie się wkręca ten palnik. Ona będzie gabarytowo mniej miejsca mi zajmowała w plecaku, bo właśnie prosiłem ją, żeby coś takiego zorganizowała. No i powiem szczerze, że ten mój asortyment cały plecakowy będę teraz troszeczkę wyszczuplał. A że niektórych rzeczy po prostu się nie da nie zabrać z sobą, no to nie będę wyszczuplał. Znaczy no, to nie będę oczywiście likwidował rzeczy tam, jakiś tam
Mogę tym?
tak zwany ekwipunek, tak? Tak się mówi chyba, tak?
Mogę tym?
Ekwipunek się mówi.
Mogę truskawką?
Z truskawką teraz, tak, kochanie? No dobrze.
Bo.
I wyszło tak, dobrze, czekaj rybko. I wyszło tak, że zamówiliśmy już tą kuchenkę i ta kuchenka niedługo przyjedzie, także na następnych filmikach będzie już inna, moi drodzy, będzie już inna i będzie troszeczkę mniej zajmowała miejsca w plecaku.
I to jest...
Nawet do tego stopnia, że będę ją zabierał w mały plecak.
Tak, to jest truskawka, to jest jedzemy.
Tak. Mały plecak będę zabierał.
Jedzemy małe.
Ewentualnie te garnuszki.
Mały, ale...
Garnuszki.
Mały? Ale musi... I to zostało to.
Czekaj rybko, ja teraz rozmawiam, mówię.
Przepraszam.
Ewentualnie garnuszki i będę zabierał ten. Będę zabierał tą kuchenkę nową i powiem szczerze, i powiem szczerze, że na pewno mi się taki wypad też uda z takim średnim plecakiem. Niekoniecznie z tym wojskowym, bo dzisiaj znowu się wybrałem, jakbym na wojnę szedł. <laughs> Polsko-ruską, czy tam jak zwał, tak zwał. Dobra, moi drodzy. Dziękujemy. Dziękujemy za oglądanie naszych filmików. Moi drodzy, naleśniki u Rezmerów z Łodzi, że tak powiem.
I do zobaczenia, do następnego, moi drodzy. A ja teraz właśnie będę, bo ja muszę teraz schować. Proszę, kochani.
To jest moje.
Proszę.
To jest moje?
Moi drodzy, bo ja teraz muszę schować. Tą kuchenkę muszę schować.
To jest moje. To jest moje.
Jedz, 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 jedz.
No, to nie jest moje. To jest taty.
<laughs> Kogo to jest?
To jest moje. Nie.
To jest twoja woda.
Nie.
Twoja woda, pij. Ty za pająk tu idzie. <laughs> Zobacz, pająk idzie. Dobra. Moi drodzy, ja już dziękuję, bo tutaj pan taki przypłynął. Nie chcemy tutaj tego siary robić. I do zobaczenia do następnego. Polski włóczęga.